Chcesz po coś jeszcze?
No jasne, zastopuj. Dzień dobry, panie Marku. Co tam u pana słychać? Ej, czemu twój tata jest jakiś dziwny?
Znowu go z pracy zwolnili.
Tak, a za co? No i Oliwka, przepraszam. Przecież uda mu się z tego w końcu wyjść.
Tu jesteś, Robert.
Znamy się?
No co ty, Robercik? No pewnie.
Gościu, nie znam cię. Jeśli chcesz coś ode mnie, to mów przez pana, jak nie, to spieprzaj, póki jeszcze możesz.
Słyszałem, że możesz mi coś sprzedać, proszę pana.
Tobie nie mogę.
No weź pan.
Nawet jeśli, to nie mam.
A mówili, że taki fajny gość jesteś, znaczy pan jest.
Co? Kto mówił?
Nie wiem, znaczy nie pamiętam. Dobra, jak nie masz pan, to muszę iść.
Spokojnie!
Czemu wszedłeś oknem? Wystraszyłeś mnie!
No przepraszam, nie wiedziałem, czy z przodu jest otwarte, a tam się nie da zaparkować.
I dlatego włamujesz mi się o północy do domu?
No przepraszam.
Dziękuję, że przyjechałeś. Naprawdę nie wiem, gdzie jest ojciec.
Pewnie siedzi gdzieś z kolegami, ma rozładowany telefon.
Możliwe. W ogóle, co to za samochód?
No, od rodziców.
Ale twoi rodzice wyjechali pół roku temu i nie mieli wrócić przed świętami.
No i nie wrócili. Samochód stał w garażu, tata dopiero teraz zgodził się go naprawić. Pewnie specjalnie go zepsuł, żeby nie mógł im jeździć.
Dzień dobry.
Hej.
To chyba twój tata, sprawdzę, co? Co jest? Wszystko w porządku?
A to ty.
Co się stało?
A. O. Ktoś uważa, że jestem mu coś winien. A.
Pieniądze?
Nie. Znaczy tak.
Niech się pan tak nie przejmuje. Wszystko się jakoś ułoży. A może jestem w stanie jakoś pomóc?
Nie, dzięki. Tylko nic nie mów Oliwii. Ona jest taka wrażliwa. A?
Dobra.
No czekaj. A może mógłbyś mi pomóc jakoś, co? No i na czym polega ten twój interes, co?
No to taki mały startup z herbatkami zdrowotnymi dla sportowców.
Tak?
No tak. Powoli się rozwijamy.
A ja słyszałem, że te żadne herbatki, tylko zwykłe prochy.
Wcale nie. Znaczy... No dobra, no. Sam to robię i sprzedaję małej grupce ludzi. Tylko niech pan nic nie mówi Oliwii. Ona zawsze za bardzo się przejmuje.
Powiedzmy, że ci zaufam.
<laughs> Czemu cię tak długo nie było? Myślałam, że poszedłeś.
Nie, rozmawiałem z twoim tatą, wiesz?
Tak? Gdzie ty?
Nie pytałem go, ale podejrzewam, że świetnie się bawił.
Czemu?
No, sama zobaczysz.
Halo? Słuchaj, mamy dokładnie pół roku na zarobienie pieniędzy i zainwestowanie w coś legalnego. Moi rodzice wracają za pół roku i nie mogą wiedzieć, co robiłem przez cały ten czas. Dobra, mam dla pana pierwszy towar. Wieczorem może być? Dobra, to będę. Pierwsze idę odprowadzić pana córkę.
Siema Paweł, co tam? Masz może coś dla mnie?
Gościu, nie znam cię.
Nie no, co ty?
A gadałeś z rodzicami?
Ile razy mam wam mówić, że macie nie podchodzić, kiedy z kimś jestem?
O co chodzi? Nie no, zapomniałem, przepraszam cię.
Mam nadzieję, że się więcej to nie powtórzy.
Nie no, już nigdy więcej, obiecuję. To co? Masz coś dla mnie?
Może coś mam.
O, ile?
Nie teraz, pieniądze dasz mi później. Nie chcę, żeby ona mnie widziała z tymi pieniędzmi.
No, to cześć.
O, spadaj.
Mhm. Aha.
Okej. Dobra. Buziaki, pa.
Z kim rozmawiałaś?
Wiesz, ciocia do mnie dzwoniła. Z Włoch.
O.
No, przyjeżdża raz w tydzień.
No to świetnie.
A ty co robiłeś?
No wiesz. Mam coś dla ciebie.
O, dziękuję. To mega słodkie. No i wyobraź sobie, że ona wtedy powiedziała jej, że nie, wcale tak nie było, mimo tego, że wszyscy widzieli. To już tu, więc dziękuję, że mnie odprowadziłeś.
Nie ma za co. Zadzwoń, jakbyś czegoś potrzebowała.
Pa.
Czego się pan tak boi?
Co?
Czego się pan tak boi?
No, czy jej nie ma gdzieś?
No, byłem po nią tutaj godzinę temu. To jak, mogę wejść? 20 zestawów.
Ile?
Razem tysiak. Jak panu dobrze pójdzie, to proponuję 30%.
I co mam robić?
No przecież ma pan kolegów. A, i jeszcze, jakby ktoś pytał od kogo, to niech pan powie, że od najlepszego dealera w mieście.
Szefie?
Słucham.
Mamy problem. Na naszym terenie grasuje jakiś dzieciak. Jest niegroźny, ale szybko się rozwija.
Pamiętasz Marcina? Załatwcie to tak samo.
Cześć.
Znamy się?
Nie, ale mam dla ciebie ciekawą propozycję, która może cię zainteresować.
Słucham.
Przyjdzie tutaj pewien chłoptaś. Będzie chciał rozkręcić swój biznes. Ty musisz go tylko powstrzymać. Z mojej strony mogę zapewnić dobrą zabawę twoim gościom na tej imprezie i na kolejnych.
No i co ja będę z tego miała poza zadowolonymi kolegami z klasy?
Jeśli dobrze wywiążesz się ze swojej części umowy, czeka cię niemała nagroda.
Okej. Rozumiem. Mamy robotę.
Znowu kurwa porządki.
Właśnie nie, sprawa jest bardziej poważniejsza. Musimy pozbyć się nieletniego dealera jak Marcina.
Co za problem, załatw hajs, to go uciszymy.
Jest jeden problem.
Nie mów mi, że kurwa mieszka daleko.
Marcin nie żyje.
Yeah. When the rain comes down, I often come out. When they all go in, nobody looks out. No aim, no meaning. I got no rhyme, no reason. When the rain comes down, I often come out. When they all go in, nobody looks out. No aim, no meaning. I got no rhyme, no reason. 21 with a bag full of Henny, big gas in the whip, yeah, marijuana, hit it run, no diesel, premium, yeah, I got weak lungs, not just anyone, I look like Vic Mendoza, my bitch a corpse, I slid with the Ouija board, I hit the morgue at 4 and I open doors, and why nobody wants to come, I never force them for it, yeah.
O!
No dobrze ci idzie. Będę pamiętał o twoim zaangażowaniu.
Następnym razem dwa razy tyle.
O, zastanowię się.
Na Andersa.
Powaliło cię?
Przecież to taksówka.
No chyba nie.
Dobra, nieważne. Zabierz mnie stąd. Dwóch typów mnie goni.
Gościu, spadaj z mojego wozu.
Ale zapłacę.
No. Ach, dobra, jak tak na ciebie patrzę, to byś tam szedł z 3 dni. Jedziemy.
Dobra, spadaj już i nie chcę cię więcej widzieć.
Dzięki.
Fajny wózek młody, widzę, że się rozwijasz. Zwinąłeś nam kolegę. Co mu dałeś?
Nic, ja go tu tylko odwiozłem. Powiedział, że zapłaci.
Miał u mnie spory dług. Lepiej dla ciebie, żeby go oddał.
Dobra, spadaj.
Uważaj, nie wiesz chyba, z kim rozmawiasz.
Dobra, przepraszam.
Uważaj. Jeszcze jedno, żebym lepiej ci na tym terenie już nie widział.
Nie wiem, o co panu chodzi.
Oj, ty wiesz, Pawełek.
Tato?
Tak?
Znalazłeś pracę?
Nie.
To... Czemu tak często nie macie w domu?
Bo chodzę, szukam. To nie jest łatwo. Zresztą człowiek o mojej reputacji, sama wiesz.
Nie mów tak. Znajdziesz pracę. Obiecuję.
Dziękuję, kochanie.
Zaraz wracam.
Musimy z tym skończyć. To jest zbyt niebezpieczne. Wczoraj mi grozili, za chwilę wracają moi rodzice. Zwijajmy się z tym wszystkim i zainwestujmy w coś legalnego.
Ale w co?
No, nie wiem, no w małą pizzerię. No, co, nie?
Teraz nie mogę.
Dlaczego?
Bo...
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Miło z twojej strony, ale urodziny mam dopiero za 2 tygodnie.
To nie dla ciebie, głupcze. To dla ciebie.
To już 2 miesiące bez tego syfu w twoim <laughs> życiu. Oby tak zostało.
Dobry wieczór, policja. Proszę opuścić samochód.
Dlaczego?
Jest pan podejrzany w sprawie posiadania narkotyków. Proszę opuścić samochód.
Niemożliwe.
Proszę opuścić samochód. Koleżanka też opuści samochód. Jestem zobligowany przeszukać pana i pański samochód.
Uciekaj!
Halo? Proszę przyjdź.
Gdzie kurwa? Dajesz, dajesz, dajesz! Spierdalamy!